Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
I jako że wieszam akurat pranko, to pomyślałem, że się do was trochę odezwę. Jakoś tak mało w tym filmie się odzywam. Są święta, ale zanim te święta, to trzeba trochę zrobić. Trzeba posprzątać, ogarnąć jeszcze kilka rzeczy. Trochę tego jest. I może ja jakoś najwięcej nie robię, bo, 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 bo nie robię dużo przed świętami, sprzątając i tak dalej. To nie jest tak po prostu święta, nie? To, to trzeba się na to dobrze przygotować. Ja tak gadam i pokazuję, i, i że odkurzam, że sprzątam, że się przygotowywuję, że trzeba się przygotowywać. A co ja się przed tym nagadałem, że ja to muszę zrobić? Je, o matko boska. Nie pytajcie. Ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że zrobiłem to, co miałem zrobić. Żeby nie było. No. To, że sobie pogadam, to jest taki skutek uboczny, no. No po prostu musi być, pogadam sobie, skończę i potem zrobię, no. Jeśli ktoś ma podobnie, to napiszcie w komentarzu. Ja tak mam, ja muszę najpierw sobie pogadać, muszę pokazać, że jestem niezadowolony z tego, że muszę coś zrobić, ale potem i tak to zrobię. W sumie dajcie znać, jak u was przygotowania. U mnie, jak widzicie.
Jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
W sumie nigdy jakimś mistrzem w składaniu życzeń nie byłem, ale czasami trzeba. Dlatego życzę wam przede wszystkim, myślę, zdrowia, bo jednak jest najważniejsze. Szczęścia w życiu, bo, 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 bo ja też się kilka razy przekonałem, że ono jest bardzo ważne. Czasami ten ułamek szczęścia jednak jest gdzieś tam potrzebny, żeby, żeby udało się to, co sobie gdzieś tam zaplanujemy. No ale myślę, że takim najważniejszym życzeniem oprócz tych wszystkich standardowych, czyli zdrowia, szczęścia i tak dalej, jest to, żebyście spełnili swoje marzenia, spełniali swoje marzenia. Żebyście przestali myśleć o tych marzeniach, marzyć, tylko zacząć działać, żeby te marzenia jednak spełnić. I tego też życzę sam sobie. Takiej odwagi, żeby, żeby móc spełniać te marzenia, żeby mieć siłę do tego, żeby, jak to się mówi, chwycić byka za rogi i iść dalej, nie? Żeby nie myśleć o tym, co, co może być źle, tylko żeby działać, bo potem możemy żałować, że czegoś nie zrobiliśmy, kiedy mieliśmy na to dobrą okazję. Mam nadzieję, że zarówno wam, jak i mi te, te święta Bożego Narodzenia dadzą tak, taką wiarę i taką, taką nadzieję, że, że można. W sumie taki jest też sens tych świąt. Żeby żeby dać nadzieję. I, bo tak to trzeba odbierać. Także to tyle ode mnie. Spełniajcie się, działajcie. Chciałem też powiedzieć, żebyście spędzili te święta rodzinnie, ale z tym może być jednak problem, bo skoro jest limit do pięciu osób, no to, no to jak ktoś ma dużą rodzinę, to, to może mieć mały problem. Wesołych świąt, trzymajcie się i widzimy się po świętach. Cześć!